O dziwo, o dziwo, ten osta ostatnie te filmy naprawdę zaczynały być spoko, co nie? Ostatnie te filmy zaczynały być spoko w tej jego nowej formacji. Prediction, o, oto to, oto to, Lucky. Oto to, to, to. Yy, usuwamy to. Ja wiem, ja doskonale wiem, Wanganik. Ja nie, ja nie narzekam tylko na polskie YouTube, ja ogólnie nazywam, ja ogólnie narzekam w ogóle na te duże social mediowe strony. Bananek, dziękuję za sopisów. Co chcesz, Gonik? Co się nie da? Uwaga, na dwie minuty głosowanie, czat. Czy to będzie oki film Naruciaka? Tak? Nie. Gorgon. Ja pierdzielę, współczuję strasznie, trzymaj się, Gorgon. Ale dobrze, że nic mu nie jest. Już było jedno, ja wiem, ja wiem, usunąłem Gonik tamto, spokojnie. Sprawdziłem i usunąłem. Zacha wrzucił jakiegoś klipa.
Dobra, patrz to. Ha! Ograne!
Ale głośno. Co?
Co jest? On łódką pływał!
Co? Czekaj, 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 co?
Ha! Ograne!
Co? <laughs> Czemu on pływał? Czemu on pływał?
Witaj Mandziu, pamiętasz co dwanaście lat temu strzelałeś do mnie z pistoletu na wodę i wywaliłem i do dziś jeżdżę na wózku widłowym w fabryce żwiru.
Mhm. Kurde, bananek, wiesz co? A jednak mogłem celować ci w mordę, a nie w nogi. My bad. My bad, widzu, przepraszam. Dobra. A że wy tak mocno wierzycie w Naruciaka? Że wydajecie... Pff, że wydajecie półtorej miliona na tak? Kto jest taki po... Kto, kto tutaj? Korniczek, dwieście pięćdziesiąt tysięcy mleczek. O Jezu. O Korniczek. Nie wiem, czy ty taki jesteś, już nie wiem, czy ty masz tak dużą nadzieję, czy ty taki po prostu łatwowierny jesteś, ale... No cóż, zobaczymy.
Szanowny Adamie, w związku z ostatnimi zmianami, jakie wystąpiły ostatnio na Twoim kanale YouTube, komisja zdecydowała się zaprosić Cię na spotkanie w ich siedzibie. Na owym spotkaniu zostaną omówione Twoje ostatnie filmy, jak również i Twoje plany na przyszłość związane z kanałem Naruciak. Nara!
Aha.
Patrzcie, ile książek ma. To taki, dlatego taki mądry jest ten Adam. Widzieliście tą dużą głowę? To dlatego, że ta duża głowa wszystkie te książki przeczytała. Każda przeczytana książka plus jeden punkt I Q. To są atrapy przecież. A czy ty, widzu, musisz być takim nienawistnikiem i od razu mu źle życzyć? Ale ty zazdrosny musisz być.
Wczorajsze głosowanie zostało cofnięte? Cos mnie ominęło?
Wczorajsze głosowanie było dla beki. Ale dupera, czat.
Pewnie się zastanawiasz, po co cię tu wezwaliśmy.
Co nie?
Tak, szanowna komisjo, nie ukrywam, że...
Naruciak, daj nam skończyć.
Dobrze, dobrze, dlaczego? Dobrze, Napierak, ciśnij go.
Oczywiście, szan- szanowna <laughs> komisjo.
Kiedy zapowiadałeś zmiany na swoim kanale, byliśmy nieco zaniepokojeni.
I słusznie, powiedz Naruciaku.
Z całym szacunkiem, ale mam na imię
Ja mam na imię, mam misję w Shakesach. Ale taką zrobimy krótszą, takie pięć minut zrobimy. No.
Adam. Możecie do mnie mówić Adam.
To tu was Naruciaka. Mm.
Naruciak, po raz kolejny przerywasz, kiedy komisja ma coś do powiedzenia.
Ale jak Naruciak, Boże, Naruciak.
Ta, tak, tak, tak jest.
<laughs> Napierak jak go wyjaśnia.
Przepraszam, szanowna komisjo.
Jak już mówiłam, zmiany, zmiany, zmiany.
Dajesz go, Lexi.
My nie lubimy zmian.
Zmiany wiążą się z dorastaniem. Dorastanie nie jest fajne, Naruciak.
Zebraliśmy opinię dotyczącą twoich ostatnich filmów. Może zerkniemy okiem.
Hmm. Tak się składa, że
A ten trzeci? No właśnie na trzeciego nie wymyśliłem, bo mamy Napieraka, Lexi i kto jest trzeci? Nie mam trzeci.
jestem ostatnio bardzo zadowolony z tego, co robię i...
A to jest w sumie syn Wargi, co nie? No to możemy mówić...
Zacznijmy od
Tylko właśnie, że, że syn Wargi nie wygląda jak Warga, no to nie.
początku. Skoro przefarbowałeś
Myślałem, że beda latwe mleczka.
No, kartesik.
włosy, to czemu teraz nie masz przefarbowanych?
Oho!
<laughs> Okej, okej, widzę. W sensie, żartujecie. Testujecie mnie, co? E, to znaczy, tak, szanowna komisjo, ten film był parodią i ja...
To najeżdżanie na Friza. Słabo się ogląda, ale okej.
Na, na, najeżdżanie na, na, na Friza?
To jeden z komentarzy. Przygotowaliśmy kilka, z którymi się zgadzamy.
Nie mówmy już o tym, dlaczego poszłeś do domu X przebrany za inną osobę.
Za... Za Bogdana Dupale, tak?
Powiedziałeś mi w ogóle na końcu, że to naprawdę ty?
Szanowna komisjo, wszyscy wiedzieli, że to ja.
A oni wiedzieli, kim jesteś?
Czat, oni specy... Oni, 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 wydaje mi się, czat, że oni specjalnie tak to powiedzieli, żeby było, że dzieci źle mówią i że przekręcają.
Sebastian. pięć złotych. Co myślisz o Zebpyl?
Wydaje mi się, że to było tego. Nic, Sebastian, nie myślę. Kurna, Seba, pytasz się mnie czterdziesty raz, co myślę o zebo kropka p l. Ja nie, ja nie rozumiem, czy ja jestem jakiś tutaj tak bardzo niestabilny ze swoją opinią i ze sobą samym, że co trzy, że co dwa dni zmieniam zdanie o kimś? Moja opinia się nie zmieniła od tego, jak mnie trzydzieści razy wcześniej pytałeś.
Dlaczego byłeś dla nich taki niemiły?
Ja...
To nie on, on nie nagrywa tego, czat. Za każdym razem, jeżeli ktoś się pyta, co sądzę o kimś, to nie znaczy, że nie, nie pytam. Przecież to jest bardzo ważne, co sądzę o X Y Z youtuberze.
Czemu w ogóle z nimi nagrywałeś? Team X już nie jest na topie. Musisz starać się być na topie.
Okej, tak, tak.
W tym komentarzu widać, że ludzie nie rozumieją, o co ci chodzi. Naruciak. O co tu w ogóle chodzi dokładnie?
W sensie ta osoba, która odpowiedziała sobie sama na, na,
Wiecie co, czat, wydaje mi się, że byłoby trochę śmieszniejsze, jakby te dzieci naprawdę go wyjaśniały i dawały takie porządne argumenty i taka naprawdę zrobić z tego komisję.
Sebastian. pięć złotych. Dobrze, a jakie było twoje zdanie? Bo musiałem nie być.
Ale Sebastian wtedy też się pytał jakiś Seba. Zebo szmata, nienawidzę go. A zebranka to właśnie cieszę się, że jest nowy drop zebranek, bo wreszcie szmaty do podłogi wymienię na jakieś nowe. Zatem miło, bo już tamte stare po prostu się zaczynały troszeczkę, już nadruk zaczął schodzić, a ja lubię takie premium właśnie do mopa, żeby mieć.
na, na komentarz?
Dalej, pokaż tatuaż.
Z- znowu, szanowna komisjo, tak naprawdę to ja nie zrobiłem sobie tatuażu.
Oho.
Czyli okłamałeś widzów?
Nie, po, po, po prostu nie ma.
Masz tatuaż?
Na tym polegał żart.
Oho.
Mało śmieszny.
Też się nie roześmiałem, zgadzam się z komisją.
Dobrze, jeśli chodzi o twój samochód.
Ale kurde, ja pierdzielę. Ja nie, ale to w ogóle miło ze strony Naruciaka, że zaangażował czat z Twitcha, żeby wystąpił u niego na materiale, co nie? W sensie fajnie, że się tak krosuje. Ostatnio tak mówił źle o tym Twitchu, co nie? A teraz angażuje widownię, co nie? Fajnie.
Oho.
Fajnie, fajnie, fajnie.
Zostawiłem łapkę w dół, bo ty kupiłeś samochód bez żadnego celu. Wy, ty, fy.
Sz- Szanowna komisjo, w opisie wyraźnie zaznaczyłem,
I jak chcesz, żeby inni cię wielbili, musisz coś zrobić, żeby być sławnym, na przykład inwestować w willę i je wynajmować.
Dobra, czat, koniec shakesami, full screen.
Co?
Ten komentarz pozwolimy ci przeczytać sobie samemu.
Mandzio to jest potęga, Mandzio najlepszy jest.
Polska szyszka?
Ale proszę widzów, nie licz tak, dziękuję.
dwadzieścia jeden godzin temu edytowa... Okej. Ale ściema X D, żałosne, kropka. Po pierwsze, to nie kosztuje milion. Dwa, skąd ma milion? Z, ty? X D, gdzie się dostaje parę groszy. Trzy miliony widzów, co jest oszustwem, plus reklamy to będzie miał gdzieś nawet nie tysiąc złotych. Chyba że jakaś firma zdesperowana, bez pojęcia o życiu, da mu za nic sto tysięcy na przykład. No to trzy, jeździć trzeba umieć, więc jeśli to jego, to i tak się rozbije zaraz. A ja mam auto za trzy miliony i co X D? Sportowe z napędem, jak wszystkie sportowe na tył, co oznacza gorszą przyczepność niż zwykłe auta i wymaga większego do-, doświadczenia. Umiejętności, by jeździć takim autem. Tu chyba muszę przerwać. Ja nie wiem, co, co miał na myśli Polska Szyszka, ale wydaje się mi, że to po prostu no nie ma sensu.
Czemu na koniec jako mama mówi prostacja?
Jak, jak, jak słusznie Państwo zauważyli, prostracja, to, to trudne słowo, to, to nie jest moja mama.
Dobrze, Naruciak, zróbmy sobie przerwę.
Okej? Ma, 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 mam wyjść?
Tak!
Nie wiem, w sensie to jest... Ja mam problem ze filmami Naruciaka. On wymyśla spoko koncepty na film, ale ten koncept to jest taki ślimak. To tak powoli się ciągnie. I, i nie wiem, czy to teraz jest to, że to nie jest spoko pomysł, czy to jest po prostu spoko pomysł, ale zbyt powolny.
No dobra Mandziu, kurwa, masz ćwierć wieku, już szóstkę dzieci powinieneś mieć, a nie siedzisz na Twitch.
Oho. Kurwa, racja widzów, przepraszam. Ale jak się chwali, co nie, że fajne wysokie drzwi ma do sufitu i że książek dużo. I zobaczmy, gdzie jest manifest komunistyczny Naruciak? Ja cię znam. Gdzie jest manifest komunistyczny? Widzę dużo czerwonych książek, na pewno gdzieś tam jest. Sierpem i młotem, Naruciak.
To jest po prostu cringe.
Straszny cringe. Widzę to i myślę, cringe!
A to plus jeden. Akurat ten to jest z tym doświadczony, bo to jest syn Wargi, co nie? Zatem on musiał się wychowywać <laughs> tyle lat w tym cringe'u.
Pow cringe.
<laughs>
Dlaczego mam się przejmować opinią dziesięciolatków? Dobra, no, oglądają moje filmy, ale...
Ej, ale ładne moje mieszkanie w ogóle. To jest to mieszkanie Naruciaka? Co z, z tego? Czy to jest jakaś wynajęta lokalizacja?
To, to nie daje im prawa, aby tak...
Bo to jest bardzo ładne mieszkanie.
Nikt nie może mieć do mnie problemu o to, że w końcu chcę robić coś, co cringe X D, cringe X D.
Czuję.
Jedyne co mówią, jakby tu nie ma nic ciekawego. W sensie nawet nie mogę poczytać żadnych dobrych pocisków na jeden konstruktywny komentarz.
Jeden.
Tylko jeden chciałbym przeczytać. Jeden. Powiem im to. Wszystko to im powiem.
Siadaj, Naruciak.
Nie, wiecie co? Nie będę przejmował się waszymi niekonstruktywnymi opiniami. To, że chcecie oglądać, jak ten sam koleś ogląda sobie te same paradokumenty przez kolejne pięć lat, to nie będzie oznaczało, że się będę przed wami płaszczył. Tak, próbuję nowych rzeczy, staram się rozwijać jako człowiek i twórca, ponieważ nie jestem jakimś śmiesznym ludzikiem z Fortnite, który będzie tańczył tak, jak mu sobie klikniecie.
Aha. A że musisz obrażać widzów? I na nich krzyczeć?
Jakby nie chcę już dalej siedzieć.
Przestań obrażać widzów.
Tyle lat jakby stałem w miejscu, chcę po prostu ruszyć w końcu i wiadomo, totalnie przehepowałem moją nową serię. Ach, ten Naruciak kompletnie nie jest idealny i pewnie jeszcze długo, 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 długo nie będzie, ale ja się naprawdę staram.
Cringe. Lubię Fortnite.
Siadaj, Naruciak, mamy jeszcze dużo filmów do obejrzenia i oceniania.
No i tak siadasz, było wyjść.
Zabiłeś Karola?
Nie.
Jak zabiłeś Bloka, to zgłoszę to na policję.
Ty nasz bijesz, a narzekasz, że Naruciak krzyczy na widzów.
Nie, nie zabiłem. To film.
Prozur robił ci intro?
Zgadza się.
Dobry, wiesz co, Adamku, dotychczas uwielbiałam twoje filmy.
X D. Tylko tyle można powiedzieć. X D D D.
W sensie problem jest jeden taki z tym filmem, jakkolwiek śmieszny to jest koncept, on trochę spłyca to, że siema, nie podoba ci się moje filmy, równa się jesteś dzieckiem.
Granica cringe
Nie wiem, w sensie... <clears throat> Trochę to spłyca tak.
została przekroczona.
Wiem, wiem, że to nie o to chodziło, ale tak to wygląda.
Cringe. Dokładnie. X D.
To było ustawiane na naruciaki. Ej, ile litrów w akwarium i ile centymetrów?
Naruciak, skończ ten content, proszę.
Kończy się!
Naruciak? Halo, Naruciak, jesteś z nami?
Co? Tak, tak, yy, szanowna komisjo.
To już wszystko.
Yy,
Możesz już sobie iść.
Mamy nadzieję, że weźmiesz nasze słowa do serca.
tak. Na, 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 na pewno. Do widzenia.
X D!
Cringe!
Ha, ha, to jest śmieszne! To jest, dobra, to część jest śmieszna, kurwa, ta jedna scena jest śmieszna. O, ta scena jest, kurwa, zajebista, to jest zajebista scena.
Ty też.
Siema. No, jestem następny.
Powodzenia.
Ale jedna scena filmu nie robi. Jedna scena filmu nie robi, nie wiem. Aaaa, trochę sleeper ten film był, szczerze.